Dzisiaj otwieramy największy sklep z gekonami. I będą tu najrzadsze i najdroższe gekony na świecie. Najpierw trzeba coś wybudować. Czyli potrzebujemy terrarium za czterysta pięćdziesiąt dolarów na swoje pierwsze gekony. O, a teraz musimy zamówić jakieś gekony. Za dwieście pięćdziesiąt dolców! Zobaczymy, czy kurier nam przywiezie. Halo? Jest już pierwsza paczka! Możemy ją teraz tutaj rzucić? Ale jaja. Rzucam zwierzę... Nie, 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 nie rzucam, nie rzucam, nie rzucam, wcale tego nie robię. Yy, to, to, to nie ja, samo, samo się rzuciło. I teraz, uwaga, co nam wyjdzie? Wow! Trzy gekony! Gdzie, gdzie wy uciekacie? Szybko łapać! I mogę tutaj wsadzić. I tego różowego tutaj szybko! Nie mogę ich mieszać. Czyli musimy tutaj do tymczasowego wsadzić. Ale ten jest ten sam. I mam dwa na sprzedaż. Jak to za zero dolców, co? Cena rynkowa to sto dwa dolce, a ja sprzedam za sto pięć. Chodźcie, chodźcie, kupcie gekona, kupcie! A trzeba otworzyć sklep. Zobaczcie, jakie one słodziutkie, jak pięknie wyglądają! Gekony to chyba od dzisiaj będą moje ulubione zwierzęta. Wy widzowie, jakie macie swoje ulubione? Można mieć pieski, kotki, rybki, a my mamy gekony! Kup, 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 kobito, kup! Kup szybko! Wzięła, zabrała jednego. Widziałem i on też! Nie, zabr- nie zabrał jeszcze, nie zabrał, bierz! Wziął! <laughs> Ha, ha, ha. Na trzy dolce ich wykiwaliśmy, bo zrobiliśmy drożej. Czyli na sto osiemnaście, trzeba reszty dać trzynaście dolców. pięć, pięć, dwa, jeden. Dawaj, nara! A ten to sto dwadzieścia dał. Po co ci reszta, gościu? Idź, idź stąd. Panie, pójdzie, będzie tu stał teraz. Dobra, taki pazerny jesteś na pieniądze. Byś zostawił mi napiwek, to nie! Jeszcze mi na śmieciu! Chodź tu. Jak go uderzyć? Jak go uderzyć? Chodź tu, chodź tu! Nie, nie da się. No, a wziąłbym i tak. Teraz muszę wyrzucić sam śmieci. Gdzie się wyrzuca śmieci? Może tu? To jest jakiś wózek. Dobra, tu będzie magazyn na śmieci. Chyba że ogarniemy kiedyś śmietnik, ale nie wiem. I teraz możemy tego różowego gekona wystawić na sprzedaż. O! Ciekawe, za ile on chodzi. siedemdziesiąt dziewięć dolców. Jest dobrze. Kup, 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 kup! Ha! Piła, kupiła! Chodź, dawaj pieniądze. Musimy zamówić nowe gekony, droższe gekony, lepsze!
Będziemy milionerami!
pięć dolców reszty, proszę bardzo, nara! E, sorry, nie mam więcej gekonów, muszę zamówić. Zobaczcie, ile tu jest gekonów do odblokowania. Ja nie wierzę, nawet świecące. Musimy zamówić kolejne gekony za dwieście pięćdziesiąt dolców, a ja sobie wezmę więcej. O, od razu trzy paczki. Bierzemy, wrzucamy do środka. Chyba przeżyją, nie? Nie, nie wolno tak z gekonami. Za- żartowałem, żartowałem, ja je tu ładnie zaniosę. Otwieramy i co nam wyleci? No same komony, no. Dobra, one niech sobie tu poczekają. Zobaczymy, ile jeszcze nam wyleci.
<gasps> To był droższy. Dobra, kartony tam do śmietnika, bo to jest nasz śmietnik tu. I kolejne komony, dobra, wypadł mi z tym. Te są droższe, pomarańczowe idą na sprzedaż, a te kolorowe na razie tutaj. Ciekawe, czy mogę je mieszać. Mogę, tu mogę mieszać, wszystkie będą tu naraz. Chodź, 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 idziesz tu. I ty też idziesz tu, o tu. Ale jak zamówię sobie kolejne terrarium, obok postawię, o tu, to mogę od razu wziąć te wszystkie różowe. O, biorę. Nie, nie wziąłem różowego, wziąłem inny. A ten jest za sto czternaście! Już ci wydaję resztę, gościu. Nara! Trzeba posprzątać te pudełka, ja nie wiem jak. Jest śmietnik! Za sto pięćdziesiąt dolców mogę kupić. Dobra, tu sobie postawimy śmietniczek. O, a nie mogę tutaj, cwaniaczki. To tu będzie śmietniczek. I co, teraz mogę to wyrzucić? Uwaga! Tak!
Haha!
Będzie czysto. Kolejne reszty. Ale będziemy bogaci, widzowie! Będzie, będzie, będzie hajs. Dawaj tu, co my tu chwyciliśmy? Tutaj jakiegoś, tu jakiegoś niebieskiego. siedemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt. Ale będziemy, pięćset sześćdziesiąt trzy dolce już mamy. Czyli potrzeba znowu. Potrzebujemy kolejne terrarium. Czemu to odstaje? Czemu to odstaje tu? Krzywo jest! Bierzemy czerwonego, wsadzamy tu. Ej, czemu nie ma ceny? Co jest? Zaakceptowałem, no przecież no, tutaj. A czerwony siedemdziesiąt siedem, dobra. Szybciej, szybciej kupuj. Jak to schodzi, jak świeże bułeczki. Świeże gekony, świeże gekony. Proszę, dwadzieścia jeden reszty. Oszalałeś? Tyle pieniędzy ode mnie chcesz? Co za złodziej. I teraz te dwa kolejne możemy wsadzić tu. I zaraz się pozbędziemy wszystkich. A, bo ja tu zadanie mam inne. Kup szafkę i trochę produktów. Dobra, a teraz y, czterysta pięćdziesiąt muszę uzbierać. Świetnie. <gasps> Ten, co kupił trzy od razu? To tak można? Ale ja, ja nie... Jesteś kochany! Ja sobie kupię półeczkę. Postawimy ją z drugiej strony. O, jakieś produkty niby, ale jakie? A tu są produkty. trzysta czterdzieści pięć dolców za jedzenie. No ciekawe, co ja teraz zrobię, jak ja nie wiem, czy ja w ogóle tyle zarobię. Ten mi dał sto siedemdziesiąt trzy mam. Ja już nie mam nic do sprzedania. O, o! Ale przypał. Mogę sprzedać to? Chyba nie mogę. O, jest, mogę sprzedać, mogę sprzedać. Sprzedaję! O! Dobra, uratowałem sytuację! I teraz mogę kupić żarcie za trzysta czterdzieści pięć. O, dostałem w pudełku. Zobaczmy, czy też tu będzie tak, że tak dużo. Halo, gdzie jest jedzenie? Tutaj odkładam. Aj, trzeba to wyciągnąć, ta? Tak, na półeczkę ładnie wszystko. Ciekawe, ile kosztuje żarcie. <gasps> siedemdziesiąt, ale jaja! Dobrze, dobrze. No. No tak, oni no od nas będą kupować gekony. Chodź kupić gekona! A potem muszą im jedzenie kupować. I mamy perpetuum mobile. Będziemy mieli największy supermarket z gekonami na świecie. I zrobimy najdroższe żarcie i najdroższe gekony.
O, widzicie, już przyszli po żarcie. To ja sobie zamówię kolejne boksy z gekonami. O, i siup do, do środka, co mi się drzwi tu zamykają. Już idę do kasy, idę! Wow, co się stało? Pani by tu więcej mi... Po co mi ta reszta? Po co mi... O! Coś dostałem nowego. A, taką półkę na książkę, to dekora... A po co mi dekoracje? Na dekoracjach nie zarobię. Ja zarobię na sprzedawaniu. Proszę, dolar do polu, dwie paczuszki, ale pan jest kochany. Otwieramy wszystkie teraz gekony. Rzadki! Ale jaja rzadki, on się teraz sprzeda. sto dwadzieścia siedem dolców, pięknie. Ty żółty, ty idziesz tutaj. Otwieramy kolejne. Dobra, komony i komony. O, niebieskie! To będzie do terrarium jednego, dobrze. Bardzo dobrze, teraz trzeba posprzątać i kupić nowe terrarium. Tutaj, tu postawię, będzie równo. Dobra, gdzie ten niebieski? Tu jest jeden, tu jest drugi. Proszę mi nie uciekać, stójcie. Na jedzeniu chyba się najłatwiej zarabia, bo jedzenie nie ucieka. A ty gdzie, gdzie? O, o, czy ja zdeptałem? Można zdeptać gekona. Ale żyje, żyje, żyje. Niebieski idzie tutaj. O, i sprzedaje, patrzcie, złoty z kapeluszem, bo to jest bogaty gekon. Za, za, o, proszę bardzo. No i to mi się podoba, żadnej reszty. Trzeba zamówić żarcie. Żarcie jest drogie i nie trzeba żarcia łapać. Ja tak dwie paczki żarcia bym sobie zamówił. Żarciem można rzucać. O, pięknie. Opuszczamy. No patrzcie, pa ale teraz będzie. Cała półeczka zaraz w jedzeniu będzie. Kto z was, widzowie, lubi zwierzątka, to musi kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować kanał teraz, bo zaraz może odkryjemy jeszcze lepsze, tylko tu trzeba posprzątać, bo oni by posprzątali, to nie, tylko pieniądze ode mnie chcą, resztę, resztę. Po co ci reszta? Proszę bardzo, do widzenia, mam sto siedemdziesiąt dziewięć dolców. I kolejne puste, widzicie ile tu się użerania jest? Z nimi tutaj za dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt siedem, więcej terrarium trzeba. A bo tu można pracowników, tylko... Za ile? Piętnasty level i za piętnaście tysięcy jest sprzedawca, ochroniarz, sprzątacz i...
Gościu od magazynu.
Jak ja mam zarobić piętnaście tysięcy, jak ona kupuje za sto osiem? No to przecież ja muszę jakieś droższe znaleźć. A czy ja mogę te inne gekony w ogóle otworzyć tak, żeby mi tutaj się nie wysypywały na podłogę? Może ten wózek mogę jakoś wykorzystać. Przy nim jakbym tu otworzył. Uwaga, otwieramy. O, same komony. I jeden chyba wleciał do środka. I drugi też. I trzeci też. Ale ja, ale to jest niewygodne, niewygodne. To trzeba tu posprzątać. Szybko resztę. I trzeba te gekony wziąć tu. O, to są te pomarańczowe, co pierwsze nam poleciały. O matko, to jest strasznie niewygodne. Jak go zabrać? Dawaj. Ej, on mi, on mi się tu zawiesił na wieki. Oddajcie mi go! O, widzicie? Wylazł, uciekł. Trzeba sprzedać kolejne rzeczy. No i mam nadzieję, że zaraz level wbije. Jeszcze jedna sprzedaż i wbije. Ja sobie od razu gekony zamówię kolejne. Czemu nikt mi ich nie przyniesie, tylko muszę sobie tu łazić. Komony. Wow!
Tam był super! Ale ja, to nie ten. Tego od razu tu. Ten jest za dziewięćdziesiąt dwa. Czerwony idzie do czerwonych. I to jest super! Patrzcie na niego! Musimy go wsadzić tu. Wow, on się świeci, jest piękny, różowy. Ale jaja, ciekawy ile on, on ponad tysiąc dolców. Dobra, wystarczy tego sprzedać. Mamy level! I teraz tego za tysiaka, patrzcie! O! tysiąc osiemset czternaście! Nie, ja go robię za dwa tysiące. Za dwa tysiące go sprzedałem. <gasps> Jaki piękny! I świeci! Nikt go nie kupi, nikogo nie stać na takiego gekona! O! Jeszcze mi przychodzą i tu śmiecą. No ciekawe, czy ten gościu go kupi. To za dwa tysiące nikt go nie kupi, przecież to niemożliwe.
Ale jakby kupił, to byśmy byli bogaci!
Ale jaja i, i, i jakieś nowe jedzenie odblokowałem. Lighthouse Food. Nawet nie wiem, co to jest. Lepsze żarcie chyba, droższe. siedemset sześćdziesiąt pięć dolców trzeba uzbierać. Tylko że na razie nikt mi tu nie przychodzi. Halo! Może ktoś mi na tablicy napisał zamknięte. No nie, no otwarte. No ej, gościu, idź kup gekona! O, przynajmniej ta pani przyszła i kupiła. No bardzo dobrze, bardzo gratuluję wyboru.
Musimy zarobić na tą nową karmę.
O, ten od razu co kupił. Dobrze, dobrze. Ja nie wierzę, jak ktoś kupi tego za dwa koła, to będzie szok. Ja cię kręcę, kobieta kupiła dwa tysiące złotych dolarów polskich. Dobra, patrzcie na to teraz. Jesteśmy bogaci, mamy dwa i pół tysiąca dolców. Możemy teraz zakupić lepsze żarcie za siedemset dolców. Gdzie ono jest? Jest. Ale jaja, ale jaja, ale jaja, ale jaja, ale jaja. Chyba potrzebujemy nową półkę na to. Trzeba kolejną półeczkę tutaj dać, równo ma pasować. O, uwaga. I za ile to żarcie? sto siedemdziesiąt pięć. O, ja cię kręcę. Pięknie, pięknie, pięknie. Widzowie, będziemy bogaci. Idzie, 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 idzie kupić. Kup to drogie, kup to drogie. Kupił! No, tylko mi tu ktoś naśmiecił, dziad. Patrzcie, kupił za sto.
Nie wierzę, ale...
Będziemy mieli najlepsze gekony, najlepszy sklep. To teraz mogę zakupić gekonów na maksa. Wow, ile paczek. Wiz nie ma, pospadały. Wszystkie są nasze, żeby nam nikt nie ukradł. Wrzucamy do sklepu. Ale po karmę przychodzą wszyscy, po karmę przychodzą. Już, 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 obsługuję, jestem, jestem. Ale ta czerwona karma nowa się sprzedaje jak świeże bułeczki. Ja nie wiedziałem. I teraz zobaczymy, czy jeszcze jakiegoś za dwa koła dropniemy. Uwaga. Pierwsze gekony. Jest rzadki. Jaki piękny. Patrzcie na tego z kwiatuszkiem. Idziesz się tu sprzedać za dwieście czterdzieści cztery dolce. Kolejne pudełko. Ja, kolejne rzadkie. Zobaczcie, jaki ze smyczą. Czy tam z obrożą? No obroże ma, obroże. sto osiemdziesiąt siedem dolców. Ten.
Oto jest ten drogi z kapeluszem. Kolejne komony. O matko, trzeba wszystkich pozbierać, żeby nam nie pouciekały. Tu do tymczasowego. Kolejna paczka. Dobra, komony. Ale się tu mi nazbierało ludzi. No co jest? Ja się nie wyrabiam. Dobra, kolejne komony. No i gdzieś mi zginął jeden. Gdzie, gdzieś, gdzieś mi ukradli. I ostatnia paczuszka. Wow! Kolejny za dwa koła. Chodź tu. Nie możesz mi uciec, nie możesz mi uciec. Ty będziesz tu. Już sprzedaję, już sprzedaję wszystko. Oj, za dużo, za dużo. Co teraz? A, można było poprawić. A ciekawe, czy ten by się sprzedał za dwa i pół tysiąca. No niestety, nie sprzedaje się, bo mi narzekają. Ale tutaj już za tysiąc osiemset poszło. I wbijamy kolejny czwarty level. Ja nie mam pojęcia, co ja odblokowałem. Jeśli wy wiecie, możecie dać znać. A jeśli nie wiecie, to dowiemy się w kolejnym odcinku. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.